Grzegorz, żeby nie, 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 nie zabierać więcej czasu. Jakieś ostatnie newsy, odkrycia?
Tak, ale przerażające. Ja nie wiem, czy to może być na samym, na samym koniec taka smutna informacja.
A co może być już bardziej przerażające?
Mogę tylko, za, mogę tylko zapowiedzieć, wiecie Państwo, że od grudnia mamy w domu szczepienia dzieci pięć dwanaście, to wiecie, tak? W wieku pięć dwanaście. Tak. Nasz rząd i eksperci, całkiem niedawno jeden z ekspertów i profesorów podczas konferencji, podczas wywiadu w telewizji powiedział, że szczepienia dla dzieci są bezpieczne. To ja y, zapraszam wszystkich na, do mnie na kanał. Przygotowujemy zestawienie ciężkich nopów, które są i się pojawiają w Polsce już w pierwszych dwóch tygodniach stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja tego nie rozumiem, ja sam jestem ojcem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w grupie pięć dwanaście nie umarł nikt na COVID w Polsce. Nikt, zero zgonów. A my zaczynamy szczepić te dzieci i już po kilku tygodniach mamy potężne, potężne nopy, ciężkie nopy. Na ten temat właśnie przygotowujemy teraz materiał. Materiał będzie moim zdaniem wyrywający z butów. Jeżeli tym nie obudzimy już rodziców, to ja nie wiem, czym ich mamy obudzić.
Dziękuję bardzo.
No.
Naprawdę dobrą robotę pan robi. Jesteśmy wdzięczni.
Bardzo, bardzo dobrą robotę pan robi, popieramy.
Fajnie, dobrze, Polacy.
No mam nadzieję, że wszyscy, żeby garściami z tego brali, bo tak moje pytanie było, jak, jak współpraca z nauczycielami, ale mówię, no wszyscy powinni brać z tego, natomiast no mamy bezprawie w państwie na dzień dzisiejszy, więc co byśmy nie zrobili, to
My już mieliśmy już dawniej, tylko że nikt na nie nie zwraca uwagi. No.